Alex Haditaghi, nowy właściciel Pogoni Szczecin, otworzył dla klubu wiele nowych drzwi. Widać to również po ruchach transferowych dokonywanych w letnim oknie transferowym. Jednak wygląda na to, że największy hit jeszcze przed nami. Na tę chwilę klub potwierdził pozyskanie 5 nowych zawodników. Wzmocnień będzie jednak jeszcze więcej, czego domaga się trener Robert Kolendowicz. Bardzo blisko przenosin do szczecińskiego zespołu znajduje się Jan Biegański. Wcześniej mówiono również o sensacyjnym ruchu z udziałem Axela Witsela, ale ten temat, mimo chęci, nie zostanie sfinalizowany. Nie oznacza to natomiast, że Pogoń nie ogłosi jeszcze tego lata hitowego transferu, bo jak przyznał trener Kolendowicz w rozmowie z kanałem sportowym, ostatnio rozmawiał z bardzo mocnym zawodnikiem, którego personalia nie zostały ujawnione. Z Axelem Witselem nie rozmawiałem, ale rozmawiałem z zawodnikiem o potężnym nazwisku. 4 dni temu mieliśmy wideo call, powiedział trener Kolendowicz. Nie wiadomo, o jakiego zawodnika chodzi, ale ze słów szkoleniowca Pogoni możemy wywnioskować, że byłaby to transferowa bomba. Pogoń ligowe zmagania w nowym sezonie Ekstraklasy rozpocznie w niedzielę 20 lipca. Dwukrotny wicemistrz Polski zmierzy się na wyjeździe z Radomiakiem Radom.